Ok, możemy to rozwiązać na dwa sposoby. W opisie poniżej jest link. Jeśli wejdziecie Państwo w ten link i zostawicie mi swojego maila, to ja w odpowiedzi prześlę Państwu PDF z kompletnym portfolio, które pokazuje, jak zainwestować w najlepszych z najlepszych całej branży AI. I nie będzie to tylko Nvidia. Żadnych gwarancji oczywiście dać nie mogę, ale mam przeczucie graniczące z pewnością, że inwestując w te spółki istnieje bardzo, bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo, że za parę lat zarobicie Państwo na nich małą fortunę. To powiedziawszy, istnieje też ryzyko drobne, ale niewykluczone, że nie zarobicie Państwo na tym pomyśle nic. Albo że nawet, uchowaj Panie, stracicie część pieniędzy. W perspektywie kolejnych lat jest to naprawdę mało prawdopodobne, no ale nie jest wykluczone. I teraz to nie znaczy, że nie warto podjąć tego ryzyka, bo warto. Ryzyko jest dobre, ryzyko jest potrzebne, bez ryzyka nie ma zysku, a im większe ryzyko, tym większy potencjalny zysk zazwyczaj. Klucz w tym nie żeby unikać ryzyka, tylko żeby to ryzyko dobrze poznać, zrozumieć i ewentualnie zaakceptować. I to jest sposób drugi. Ten sposób wymaga od Państwa co najmniej obejrzenia tego materiału do samego końca, bo opowiem w nim nie tylko o tym, jak działa ta branża i które spółki mają przewagi nad innymi, ale też o tym, co w tym wszystkim może się spieprzyć. Bo w tej branży jak coś się już spieprzy, to się spieprzy po całości i popłynie na tym nie tylko cały sektor, ale i cała giełda. A my razem z nią. No ale po kolei. Postaram się nie wzbudzać u Państwa specjalnego podekscytowania, ale muszę powiedzieć o kilku liczbach, które wryły mi się w pamięć, więc proszę się skupić, bo to jest fundament naszej tezy inwestycyjnej, a w związku z tym, że moim postanowieniem noworocznym jest nigdy więcej nie stworzyć już żadnej prezentacji w PowerPoincie, to musicie Państwo użyć swojej wyobraźni, żeby sobie te liczby zwizualizować, kiedy będę o nich mówił. Gotowi? McKinsey szacuje, że do 2030 roku wydatki na rozbudowę centrów danych potrzebnych do obsługi sztucznej inteligencji sięgną 7 bilionów dolarów. To są amerykańskie tryliony. To jest 4 razy więcej niż Polska planuje wydać na zbrojenia przez najbliższą dekadę. Sama branża AI, drodzy Państwo, będzie rosła od tego momentu w tempie około 35% średniorocznie. Wydatki na infrastrukturę zwiększą się trzykrotnie w ciągu kolejnych 3 lat. Do 2030 roku, bo do tego mamy dane, do tego są w miarę realne prognozy, do 2030 roku zużycie energii przez data center wzrośnie dwukrotnie, zapotrzebowanie na chipy wzrośnie pięciokrotnie, a do tego czasu, czyli do 2030, AI doda 15 bilionów dolarów do globalnego PKB. 15 bilionów polskich to są tryliony po amerykańsku. Drodzy Państwo, w 2030 roku centra danych AI będą zużywały więcej energii niż cała Japonia. A Japonia zużywa cholernie dużo energii. Można by tak jeszcze dalej wymieniać, ale istotne są nie tyle same liczby, tylko to, że te liczby cały czas są rewidowane w górę.
Za każdym razem, jak sprawdzam te prognozy, one z kwartału na kwartał są podnoszone coraz bardziej. Czyli to nam mówi o tym, że ten trend nie zwalnia, nie wyhamowuje, tylko że ten trend przyspiesza. I od razu uprzedzam, że nie mają racji ci, którzy mówią, że te wydatki są nie do podtrzymania, bo jedynym zastosowaniem AI jest generowanie głupich filmików i nikt na tym nigdy nic nie zarobi, w związku z czym firmy przestaną w którymś momencie w to inwestować. Nie, nie przestaną, to nie działa w ten sposób. Mam tutaj zebranych całą listę świeżych przykładów, które świetnie pokazują realne zastosowanie, jak firmy wykorzystują AI w praktyce i co im to daje już dzisiaj, w jaki sposób dzisiaj to już przekłada się na ich przychody. Pozwólcie Państwo, że przeczytam kilka z nich. UPS, firma kurierska, odkąd zaczęła korzystać z AI do optymalizacji i planowania tras przejazdu swoich kurierów, oszczędza od 300 do 400 milionów dolarów rocznie. A przy tym zużywa 10 milionów galonów benzyny mniej i emituje do atmosfery 100 tysięcy ton metrycznych dwutlenku węgla mniej. Ciężarówki Walmarta dzięki podobnemu zastosowaniu sztucznej inteligencji zredukowały 30 milionów niepotrzebnie przejechanych mil w ciągu jednego roku, a system ustalania zmian pracowników zmniejsza czas potrzebny na planowanie tych zmian z 90 do 30 minut dziennie, co przekłada się na oszczędności dziesiątek milionów dolarów rocznie. JP Morgan używa AI do przygotowywania umów komercyjnych, co oszczędza około 360 tysięcy roboczo godzin prawników niższego szczebla, którzy w tym czasie mogą poświęcić się bardziej kreatywnym i produktywnym zadaniom. Mastercard podwoił liczbę wykrywanych nieautoryzowanych użyć kart, zredukował tzw. false positives o 200% i przyspieszył rozwiązywanie spornych transakcji o 300%. Unilever wyposażyło 100 tysięcy lodówek, to już ostatni przykład, 100 tysięcy lodówek z lodami w 60 krajach w czujniki AI, które monitorują stan tych lodówek i na podstawie prognoz pogody oszacowują rosnące albo malejące zapotrzebowanie na lody w danym regionie. To z kolei pozwala lepiej planować wolumen produkcji i efektywniej zarządzać całą logistyką zapasów. Efekt? Sprzedaż wyższa o 300%. Tych przykładów jest więcej, ale myślę, że już po tych kilku łapiecie Państwo, do czego zmierzam. A zmierzam do tego, że AI to nie jest zabawka, z którą można sobie pogadać na czacie albo przerobić zdjęcie swojego psa, żeby przypominał kota i żeby było śmiesznie. Ludzie myślą, że AI to jest ChatGPT i tu jest koniec możliwości. Nie! Prawda jest taka, że ChatGPT to jest tylko demo wszystkich dostępnych możliwości. Sztuczna inteligencja nie musi od razu zmieniać świata w rok, jak chcieliby niektórzy wizjonerzy. Wystarczy, że sztuczna inteligencja pomoże nam oszczędzić kilka przejechanych mil dziennie, albo że pomoże nam uciąć o 20% czas potrzebny na wykonanie jakiegoś zadania, albo zredukować roboczo godziny, albo podnieść liczbę wykrywanych przekrętów, ograniczyć błędy i tak dalej. I już to wszystko przekłada się potem na zyski firm i na cały wzrost gospodarczy. McKinsey szacuje, że do 2030 roku sama tylko generatywna sztuczna inteligencja, czyli taka, jaką znamy z czata GPT, będzie dodawała do globalnego PKB, do globalnej gospodarki jakieś 3 do 4 bilionów dolarów rocznie, amerykańskich trylionów.
No a jeśli to nie jest trend, w który chcielibyśmy zainwestować, to ja nie wiem, co nim jest. Jestem na giełdzie już 17 lat i czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Po prostu nie widziałem. To się zdarza raz na pokolenie. I tak się składa, że my mamy ten zaszczyt, ten przywilej być w tym pokoleniu, które może na tym trendzie zarobić sporo pieniędzy. Albo stracić, bo czasem i tak bywa, że rakieta tuż po starcie po prostu wybucha i zabija wszystkich na pokładzie. No ale to omówimy sobie na koniec. To teraz do rzeczy. Większość osób, mówiąc o inwestowaniu w AI, ma przed oczami Nvidia. Ale AI to więcej niż Nvidia, a rzeczywistość jest nieco bardziej zniuansowana, bo przede wszystkim na samej górze piramidy mamy firmy tworzące modele. OpenAI czy Anthropic, głośny ostatnio, czy XAI to chyba najbardziej znani przedstawiciele całej branży. Problem w tym, że nie da się w nich zainwestować, bo są to spółki prywatne. Dopiero w tym roku mówi się o potencjalnym IPO, ale nawet wtedy wydaje mi się, że to nie będą dobre inwestycje, bo to są firmy, które przepalają gigantyczne ilości gotówki i nie za bardzo mają jeszcze wypracowany dobry model biznesowy, który pozwalałby monetyzować te ich nomen omen modele. Poza tym tutaj konkurencja jest gigantyczna. Same modele są już dzisiaj na podobnych poziomach i specjalnie nie odbiegają od siebie możliwościami, więc tak naprawdę do końca nie wiemy, kto nad kim będzie miał tutaj przewagę i czy w ogóle będą jacykolwiek liderzy. Raczej to będzie wyglądało tak jak w branży motoryzacyjnej, gdzie mamy wiele różnych marek, różnych aut, które trafiają do nieco innego grona odbiorców, mają nieco inne zastosowania, inne możliwości, inne parametry i tak dalej. Więc ja bym sobie ten zakątek odpuścił, bo tu będzie duża presja na ceny, a to pewnie odbije się negatywnie na marżach, wtedy kiedy te marże netto już w ogóle powstaną, bo na razie to są firmy, które nic nie zarabiają. W drugiej linii natomiast mamy spółki konglomeraty, takie jak Meta, Microsoft, Amazon czy Alphabet, które z jednej strony budują własne centra danych i wydają najwięcej na rozbudowę tej infrastruktury, ale z drugiej strony posiadają narzędzia czy zaplecze software'owe, które pozwala im z tych ogromnych inwestycji, czy kiedyś pozwoli im z tych inwestycji czerpać jakieś korzyści. Za 100 lat. Być może. Albo i nie. I z uwagi na tę niepewność, to są spółki, w które raczej nie polecałbym teraz inwestować. I nie zrozumcie mnie Państwo źle. Microsoft czy Amazon to dalej są świetne spółki, tylko ich wydatki planowane w krótkim terminie będą potrzebowały naprawdę dużo czasu, żeby przynieść zwrot z zainwestowanego kapitału. I teraz, patrząc z punktu widzenia czystej logiki i patrząc w kierunku przepływu pieniędzy, czy nie byłoby zdecydowanie lepszym pomysłem zainwestować nie w spółki, które wydają majątek na inwestycje w infrastrukturę, tylko w spółki, które im tę infrastrukturę dostarczają?
Bo dzisiejsze wydatki takich firm jak Microsoft czy Meta są natychmiastowym zyskiem firm, od których ci giganci kupują sprzęt potrzebny do budowy swoich centrów danych. Tutaj na zwrot z inwestycji nie trzeba będzie czekać ani dnia, bo on następuje praktycznie w czasie rzeczywistym. I to jest właśnie ten trzeci, najniższy poziom piramidy. I my w ten poziom chcemy zainwestować, bo to jest fundament położony pod cały system AI. To jest trochę tak jak w tej historii o gorączce złota, że jak trwa gorączka złota, to nie ma sensu inwestować w sam kruszec, bo jego cena jest zmienna i nadmuchana zazwyczaj, ale większy sens ma inwestować w producenta łopat, bo bez względu na to, co robi cena kruszcu, popyt na łopaty będzie stały. Dobrze to było widać zresztą przy boomie na kopanie bitcoina, gdzie cena samego bitcoina była mocno zmienna, ale popyt na karty graficzne pomagające w tym kopaniu był stale rosnący. Z podobną sytuacją mamy do czynienia dzisiaj. Nie wiemy, kto finalnie wygra ten wyścig o dominację w branży AI, dlatego nie próbujemy obstawiać zwycięzcy całego maratonu, tylko inwestujemy w producenta butów do biegania. No to kto w takim razie dostarcza najlepsze buty czy najlepsze łopaty, wracając do tej poprzedniej analogii? No Nvidia oczywiście. Nvidia robi najlepsze łopaty, czyli procesory graficzne, na których trenowane są modele sztucznej inteligencji. Nvidia nie zastanawia się, który model będzie najlepszy, tylko dostarcza swoje rozwiązania wszystkim firmom, które ich potrzebują. To trochę tak jak model biznesowy Apple'a kiedyś, że zamiast zastanawiać się, która aplikacja na telefony będzie sprzedawała się najlepiej, żeby przejąć jej producenta, to Apple postanowił zostać operatorem całego App Store'a i czerpać 30% prowizji od sprzedaży każdej aplikacji, nie ponosząc przy tym kosztów tworzenia tych aplikacji, ani żadnego ryzyka. Genialne, prawda? No genialne, tylko jak zaczniemy sobie dociekać, co dokładnie kryje się za tym sformułowaniem, że Nvidia robi najlepsze chipy, to okazuje się, że ten obraz jest trochę bardziej złożony, bo Nvidia tak naprawdę niczego sama nie produkuje, tylko projektuje rozwiązania, które potem wytwarza kto inny. Kto? Ano, jest tylko jedna firma na świecie, która to potrafi. Taiwan Semiconductor Manufacturing. I to się nie zmieni, bo bariera wejścia do produkcji procesorów technologii kilku nanometrów jest tak ekstremalnie wysoka, że jest nierealnym, żeby ktoś ich stąd wygryzł. Bardziej realnym jest już wygryzienie Nvidii z tego biznesu, zwłaszcza z części procesorów do inferencji, czyli nie do trenowania, tylko do późniejszej obsługi modeli. Ale wygryzienie Taiwan Semiconductor Manufacturing jest po prostu niemożliwe. Dlatego to jest świetny kierunek inwestycyjny, nie zamiast, ale poza Nvidią, bo właściwie każda firma produkująca jakikolwiek zaawansowany układ związany z AI, nie tylko Nvidia, zależy właśnie od tajwańskiego producenta. I to się nie zmieni. Nie w najbliższej przewidywalnej przyszłości, nie w najbliższej dekadzie. No ale idźmy dalej, bo tu pojawiają się kolejne zależności. Otóż, żeby produkować najmniejsze i najbardziej wydajne układy, Taiwan Semiconductor potrzebuje czegoś bardzo specyficznego. Potrzebuje sprzętu, który dostarcza mu tylko jedna firma na świecie. Sprzętu, którego nikt inny nie potrafi wyprodukować. Mówimy o holenderskiej spółce ASML. ASML dostarcza maszyny do laserowego, warstwowego nadrukowywania układów scalonych, jeden na drugim.
I ASML potrafi wyprodukować maszynę, która robi to na ekstremalnie małej powierzchni, co zwiększa efektywność i wpływa na miniaturyzację układów. Bez ASML nie ma Taiwan Semiconductor. Bez Taiwan Semiconductor nie ma Nvidia. Mówiąc jeszcze inaczej, Nvidia to jest najlepsza marka, Taiwan Semiconductor to jest najlepsza fabryka, ale klucze do tej fabryki trzyma ASML. Jeśli chcielibyśmy zbudować portfolio z trzech najlepszych spółek w branży, to są to właśnie te trzy spółki. Nvidia, Taiwan Semiconductor i ASML. Ale, tak jak wspomniałem, Nvidia akurat można wygryźć z tej układanki. Już teraz robi to chociażby Alphabet, który wypuścił swój nowy model Gemini 3 wyuczony i obsługiwany na własnych procesorach, wyprodukowanych oczywiście przez Taiwan Semiconductor, ale zaprojektowanych bez udziału Nvidii, za to z pomocą firmy Broadcom. Broadcom, podobnie jak Nvidia, tworzy projekty, ale samemu niczego nie produkuje. I Broadcom właśnie jest tym kolejnym kluczowym elementem układanki stanowiącym powoli już jakąś namiastkę dla alternatywy, jako alternatywa dla Nvidii, bo Broadcom pomaga innym dużym graczom projektować własne procesory, co z kolei pozwala im ograniczyć koszty i uniezależnić się od tej nieszczęsnej Nvidii. Więc to też jest dobra dywersyfikacja naszego zakładu. Nie zamiast Nvidii, ale obok Nvidii. Podobną funkcję co Broadcom zaczyna pełnić ostatnio brytyjski ARM, który do tej pory był znany raczej ze współpracy z Applem i z projektowania procesorów umieszczanych w smartfonach, laptopach, samochodach, lodówkach i w innym sprzęcie gospodarstwa domowego. Ale nowa strategia ARM zakłada coraz mocniejsze jakby skupienie się na projektowaniu układów pod rozwiązania AI. Niedawno ARM podpisał na przykład nową umowę z Amazonem na pomoc w opracowaniu własnych chipów. Trwają też ponoć rozmowy z OpenAI, które, jak powszechnie wiadomo, póki co jest największym klientem Nvidii, ale też pracuje już nad stworzeniem swojego własnego chipa. O Intelu, Samsungu, AMD czy chińskim SMIC nie mówię celowo, bo to są jednak produkty trochę niższej kategorii niż staki od Nvidii, więc jak już mamy na kogoś stawiać, to stawiajmy na najlepszych. Zwłaszcza że Nvidia sama siebie dywersyfikuje trochę od układów graficznych, właśnie rozszerzając jakby swoje produkty na całe staki, czyli całe grupy poszczególnych układów stanowiących kompletny, kompletny produkt. O software'owej części dla deweloperów nie wspominając. No ale jak pogrzebiemy sobie teraz trochę głębiej, żeby poszukać kolejnych zależności, no to nam wyjdzie, że samo stworzenie projektu nowego układu nie jest możliwe bez zastosowania odpowiedniego oprogramowania projektowego, czy robi to Nvidia, czy Broadcom, czy ARM. Tu mamy kolejną warstwę zależności, że potrzebny do tego jest program, bo i to też jest jakiś kierunek inwestycyjny, bo to oprogramowanie, tak się składa, dostarczają wyłącznie dwie spółki, Cadence Systems i Synopsys. No ale zaprojektowanie alternatywy procesora dla Nvidia to jedno, a poskładanie tego w całość to jest całkiem co innego, bo do tego znowu potrzeba pomocy nie tylko ze strony Taiwan Semiconductor Manufacturing, ale też mniejszych poddostawców, chociażby takich, którzy produkują pamięci, tak zwane HBM, High Bandwidth Memory. Na tym polu mamy dwóch liczących się graczy, koreańską SK Hynix i amerykańskiego Microna.
Obie ekstremalnie drogie dzisiaj, ale obie niezastąpione przy budowie układów AI. I tu warto wspomnieć jeszcze o innych podwykonawcach czy poddostawcach, bez których stworzenie zaawansowanego chipa jest dzisiaj właściwie niemożliwe. Mam na myśli chociażby takie firmy jak Marvell, KLAC, Applied Materials, Lam Research Corporation czy Monolithic Power Systems. To są te filary, na których potem budowany jest cały układ. To trochę wygląda tak, że każda decyzja o budowie nowego układu, czy w ogóle całego data center zaczyna się od stworzenia listy potrzebnych zakupów. I te firmy, które ja właśnie wymieniłem, dostarczają rozwiązania znajdujące się na każdej takiej liście zakupowej, bez względu na to, kto ją przygotowuje. No ale data center to nie tylko procesory graficzne, to jest też sprzęt do połączenia tego wszystkiego w całość i tutaj poza Broadcomem istotne są chociażby switche od Arista Network, świetnej spółki zresztą, która dostarcza różne rozwiązania sieciowe. Do tego potrzebne jest potem chłodzenie, do tego potrzebne jest potem zasilanie, to z kolei w większości dostarcza spółka Vertiv i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj wymieniał wszystkich poszczególnych graczy, bo to możecie Państwo znaleźć w PDF-ie, który jest do pobrania z linka poniżej, po zostawieniu maila. Ale moją intencją było pokazanie, że poprawna inwestycja w AI to jest coś więcej niż tylko Nvidia. No dobrze, to skoro jest tak dobrze, to co mogłoby nam popsuć tę całą zabawę? Główne ryzyka są tak naprawdę dwa. Jedno mniej, drugie bardziej realne. Po pierwsze, wszystkie te wielomiliardowe inwestycje w rozwój AI mogą się firmom po prostu nie zwrócić. Dzisiaj nikt nie oczekuje, że jak Meta czy Microsoft inwestują po 100 miliardów dolarów w rozbudowę data center, to będą z tego widziały zwrot już w kolejnym kwartale. Nie. To są inwestycje rozpisane na kolejne lata. To jest oczywiste dla nas. Dzisiaj trwa ten wyścig zbrojeń, każda firma wydaje coraz więcej pieniędzy na rozwój infrastruktury, no i liczy, że te pieniądze zwrócą się w kolejnych latach. Tak to działa. Chyba że jednak się nie zwrócą. Bo może się tak okazać, że korzyści przynoszone przez zastosowanie AI są ograniczone. Że doszliśmy już do sufitu możliwości ich wykorzystania w takim realnym świecie, w realnej gospodarce. Albo że oszczędności wynikające z wprowadzenia AI w firmach nie przewyższają kosztów tego wszystkiego. I wtedy dalsze inwestycje zwolnią, finansowanie się skończy, a zamówienia na chipy po prostu się zawalą. Mówiąc brutalnie, ryzyko jest po prostu takie, że w którymś momencie firmy mogą dojść do wniosku, że Excel im się nie spina, że do obsługi klienta czy do weryfikowania umów bardziej opłaca im się zatrudnić 10 Hindusów z Bangalore niż rozbudowywać własną strukturę AI za miliardy dolarów. No, przepraszam za brak poprawności politycznej, ale może tak być. Tego nie wiemy. I dlatego stanowi to dla nas duże ryzyko.
Poza tym, nawet jeśli ta oszczędność rzeczywiście przyjdzie i ta produktywność rzeczywiście się pojawi, to my możemy tego nie doczekać. Pamiętajmy, że internet wynaleziono kiedy? W 1969 roku. Udoskonalono go potem rzeczywiście w latach 80., 84 bodajże były pierwsze jakieś tam zastosowania, ale na pojawienie się realnych, komercyjnych zastosowań internetu trzeba było poczekać potem jakieś 20-30 kolejnych lat. Facebook powstał dopiero w 2004 roku. Pierwszy komercyjny nadajnik GSM sieci komórkowej uruchomiony został w 1991, jeśli dobrze pamiętam, albo w 1992, ale pierwszy smartfon pojawił się na rynku dopiero 16 lat później, w 2007. Rozwiązania techniczne w laboratoriach powstają relatywnie szybko, drodzy Państwo, ale modele biznesowe, które potem sensownie wykorzystywałyby te rozwiązania, one już potrzebują czasu. I teraz, jak pomyślimy sobie, że jeszcze 3 lata temu nikt nie słyszał w ogóle o czymś takim jak ChatGPT, a dzisiaj mówi o nim cały świat, to pytanie, czy to wszystko nie dzieje się trochę zbyt szybko, żeby korzyści z tej transformacji można było dostrzec w realnej gospodarce już za rok czy za dwa? Ja nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Drugi problem jest natomiast taki, że obecny rozwój AI, czy w ogóle finansowanie tej branży, czy popyt na całą infrastrukturę uzależniony jest właściwie tylko od kilku spółek. 45% przyszłego zapotrzebowania na chmurę Microsoftu pochodzi na przykład od OpenAI. Od OpenAI, w którego Microsoft zresztą potężnie inwestuje. Ogromna część przychodów Nvidii pochodzi od OpenAI, czyli ich największego klienta. Problem w tym, że OpenAI przepala gigantyczne ilości gotówki i nie przynosi żadnego zysku netto. Skąd więc OpenAI bierze pieniądze na zakup chipów od Nvidii czy mocy obliczeniowej od Microsoftu? Ano z pieniędzy samej Nvidii i Microsoftu, który też zresztą do swoich centrów danych kupuje chipy Nvidii. Działa to tak, że Nvidia zgadza się zainwestować w OpenAI miliardy dolarów pod warunkiem, nieoficjalnym, że te miliardy zostaną wydane na zakup chipów Nvidii. Prawda, że genialne? No genialne! Dopóki działa. Dopóki inni gracze też są skłonni cały czas dawać jeszcze dodatkowe pieniądze dla OpenAI, żeby ten mógł dalej kupować moc obliczeniową od Microsoftu, który kupuje chipy od Nvidii, która przychody z ich sprzedaży inwestuje w OpenAI, który kupuje jej chipy i tak dalej. Jeśli to przypomina Państwu domek z kart albo takie skomplikowane wielopoziomowe domino, żeby nie powiedzieć piramidę finansową, to macie Państwo rację. I teraz, dopóki oni wszyscy wierzą w to, że te nakłady i te inwestycje kiedyś się zwrócą, to będą skłonni dalej je finansować, bo każdy chce ugryźć dla siebie jak największy kawałek tortu i każdy chce to zrobić jeszcze przed innymi. No i to jest naturalne, tak działa cała sfera venture capital i finansowania spółek, które dopiero startują. Problem pojawi się tylko wtedy, kiedy jedno z oczek tego łańcucha przestanie wierzyć, że te inwestycje kiedykolwiek zaczną mu się zwracać i utnie dalsze wydatki na rozwój. To będzie początek efektu domina, jakiego rynek finansowy nie widział od 2008 roku.
Tylko tu znowu wracamy do punktu pierwszego, czyli pytania, czy istnieje sufit do możliwości wykorzystania AI, żeby poprawić efektywność pracy innych firm, albo ograniczyć ich koszty, albo zwiększyć sprzedaż, bo jeśli ten sufit granic rozwoju nie istnieje, albo istnieje, ale jesteśmy jeszcze bardzo daleko od jego osiągnięcia, to karuzela kręci się dalej i możemy wsiadać. No ale jeśli za parę lat się okaże, że wykorzystaliśmy już możliwości komercyjnego zastosowania AI i te korzyści nie pokrywają nakładów, to muzyka ucichnie, karuzela brutalnie się zatrzyma, a my wszyscy spadniemy w przepaść. Jak to zwykle finalnie i ostatecznie bywa, pytanie brzmi, w co wierzymy? W który scenariusz? Jest sufit? Jest granica dalszego rozwoju? Czy nie ma? Ja osobiście faktycznie trochę obawiam się tych zagrożeń. Uważam, że oba są realne, podobnie jak te zagrożenia, o których jeszcze nie wiemy, czyli na przykład potencjalne ryzyko regulacyjne, albo że pojawią się nowe rozwiązania, nowi gracze, na przykład ze strony chińskiej. Na razie daleko do tego, ale nie wiemy, co będzie za 2-3 lata. Nie wiemy, jak ten świat się zmieni, bo zmieni się na pewno. Przypominam, że 3 lata temu jeszcze nie istniało w ogóle coś takiego jak temat inwestycji w AI. To tak szybko się dzieje. Niemniej, ja akurat przezwyciężam swoje obawy na dwa sposoby. Po pierwsze, większą wagę przywiązuję do tego, co na pewno wiemy dzisiaj, a nie do tego, czego nie wiemy. To znaczy, wiemy, że dzisiaj nakłady na AI rosną w najszybszym tempie w historii rynków finansowych. Wiemy, że sama technologia rozwija się na skalę nieznaną wcześniej ludzkości i wiemy, że póki co prognozy mówią o co najmniej kilku kolejnych latach dalszego rozwoju. I to są twarde dane. W moim przypadku twarde dane zawsze wygrywają z hipotezami, albo z obawami, albo z ryzykami, które mogą kiedyś gdzieś tam pojawić się po drodze, ale wcale nie muszą. Dane górą. Po drugie, o ile jestem przekonany, że w tej branży wydarzy się jeszcze wiele niespodziewanych zwrotów akcji, to zakładam, że część z nich będzie pozytywna dla inwestorów i dla całej branży. To znaczy, myślę, że dość prawdopodobne jest na przykład, że w ciągu kolejnych kilku lat wejdziemy poza temat generatywnej sztucznej inteligencji, wejdziemy na temat, czy coraz częściej zaczniemy mówić o tak zwanych agentach, czyli o niezależnych algorytmach, czy niezależnych jakby software'owych robotach, które będą nas wyręczały w konkretnych zadaniach i dostaną trochę większą decyzyjność i autonomiczność. A to już otwiera całe nowe spektrum realnych, codziennych zastosowań. Świetnie pokazuje to model w zeszłym tygodniu opublikowany przez Anthropica, Claude Cowork. Na horyzoncie, jakby abstrahując od agentów, mamy nie tylko tą software'ową scenę, ale też całą robotykę sterowaną przez AI. Czyli moment, w którym AI wychodzi z komputera i przechodzi do fizycznego świata, do fabryk, do sklepów, do samochodów. To w tym momencie przestaje być temat dla informatyków, temat związany z komputerami, a zaczyna być coś, co funkcjonuje w realnej gospodarce. Ciągle nieruszony potencjał to kwestia dalszego uczenia się modeli AI, no bo w tym momencie praktycznie cała wiedza zgromadzona w źródłach cyfrowych, ona została już wepchnięta modelom do głowy. To znaczy modele nauczyły się już wszystkiego, co można znaleźć w internecie, w książkach, w prasie i tak dalej.
No i pytanie naturalne, skąd dalej mają czerpać wiedzę, żeby się uczyć? Jedna z odpowiedzi jest taka, że w którymś momencie modele będą musiały zacząć uczyć się, obserwując realny świat. Czyli przetwarzać obraz z kamer, z czujników, uczyć się z tego, co widzą i na tej podstawie próbując zrozumieć świat, w którym żyją ludzie. Do tego potrzebne będą co? Przepotężne karty graficzne, które produkuje kto? Nvidia. To po części zresztą działa już teraz, bo Tesla chociażby poprzez kamery i czujniki zamontowane w samochodach uczy swoje modele tego, jak zachowują się kierowcy, jakie wzorce czy jakie prawidłowości rządzą ruchem ulicznym i tak dalej. Więc to nie jest science fiction, to jest coś, co dzieje się już realnie, teraz. Gdzieś tam obok. Rozpoznawanie obrazu, jako skrót myślowy całej kategorii uczenia się z sensorów, czujników, to rozpoznawanie obrazu, żeby uczyć się z obserwacji świata, a nie z tekstu, to jest właśnie to ogromne pole możliwości do dalszego rozwoju AI. A przynajmniej takie mam wrażenie. No a kiedy modele zaczną się uczyć już nie z tekstu, tylko z obserwacji realnego świata, to zapotrzebowanie na moc obliczeniową powinno wystrzelić po raz kolejny i będzie to wzrost geometryczny. A ja wierzę, że w tym kierunku właśnie zmierzamy, czyli w kierunku coraz szerszych zastosowań tej technologii, a nie w kierunku końca jej możliwości. Przegapienie tego momentu nie będzie jak przegapienie boomu na kryptowaluty, jak niektórzy porównują, to będzie raczej jak przegapienie tego, że powstał internet. Zakład jest ryzykowny? Tak, ale ja wychodzę z założenia, że stracić na nim możemy maksymalnie 100% kapitału, a jeśli mamy rację, to zyskać możemy kilkaset procent, jeśli nie 1000. I ta asymetria właśnie to jest coś, co mnie osobiście mocno przekonuje do postawienia na tę tezę, zwłaszcza w perspektywie kolejnej dekady. Na koniec przypominam o darmowym PDF-ie do pobrania, w którym znajduje się propozycja gotowego portfolio pokazującego, jak wprowadzić ten zakład w życie, więc klikamy w link w opisie, zostawiamy maila, czytamy PDF-a i działamy. Do usłyszenia.